Witam bardzo serdecznie z tej strony KreonLFC. Zapraszam na kolejny odcinek Ligi Mistrzów w FIFA 21. Tym razem będziemy kończyć grupy od E do H, a oto jakie nas spotkania czekają w tym odcinku. Zaczniemy od grupy E. Tutaj mamy starcia Szachtara z Lazio oraz Bayernu z Basaksehirem. W grupie F Mönchengladbach Manchester United i Sevilla kontra RB Salzburg. Grupa G to starcia Stade Rennais z Manchesterem City oraz Real Madryt z Benficą. I grupa H, Marsylia podejmie Lokomotiv Moskwa, natomiast Inter zagra z Ajaxem. Bez zbędnego przedłużenia zaczynajmy! Jesteśmy na Donbas Arena, gdzie Szachtar podejmuje Lazio. Rzymski zespół wraca do Ligi Mistrzów po ponad 10-letniej absencji. Lazio na pewno brakuje doświadczenia w tych rozgrywkach, ale kadra zespołu z Italii jest niezwykle mocna. Marcos Antonio. Świetnie tutaj ucieka Tyson. Tyson! Bramka 1-0, ale start Szachtara! Tyson z wielką łatwością urwał się obrońcy i wykończył nie do obrony. Strakosza był. Serb zagrywa do Lulicia. Lulić do Korei. Już w polu karnym Korea, Korea! Broni Piatow. Jeszcze Immobile, to nie koniec akcji, ale tutaj nie do Korei. Lukas, Immobile. Immobile łatwo wynumerował obrońcę. Zagranie do Savicia. Piatow to łapie. Marlos, Konoplianka. Tyson. Tyson w sytuacji 1 na 1 ze Strakoszą. Ponownie Tyson. Tym razem obok bramki. Jednak tutaj nawija obrońcę. Ismaili myli się. Lazzari już w polu karnym. Podanie do Immobile. Immobile ma teraz więcej miejsca. Ależ gol! W samej końcówce dali sobie wbić gola, ale świetne zachowanie Immobile. Jednak nie. Koniec spotkania. Szachtar remisuje z Lazio 1-1. Jesteśmy na Allianz Arena, gdzie obrońca tytułu Bayern Monachium podejmie Başakşehir. Na obieg Pavard. Benjamin Pavard. Podanie do Lewandowskiego, ależ interwencja Merta. Gnabry. Gnabry zagrywa teraz do Gorecki. Ten do Sane, Leroy Sane obok bramki. Na skrzydło do Gnabry'ego. Gnabry z Lewandowskim. Świetne podanie Lewandowskiego. Serge Gnabry nie urywa się obrońcy. Gnabry 1-0.
Pewnie wybija futbolówkę, ale jeszcze to nie koniec akcji. Bolignoli. Bolignoli uderza, Neuer musi to bronić. Robert Lewandowski, zagranie do Comana, do Tolisso. Tolisso odgrywa do Francuza. Coman już w polu karnym. Coman, Lewandowski obok bramki. Nie udała się ta sztuka. Hart wybija piłkę. Sędzia kończy to spotkanie. Bayern pokonuje Başakşehir 1-0. Skromne zwycięstwo Bawarczyków. Na pewno spodziewaliśmy się więcej po Bayernie. Grupę F rozpoczynamy spotkaniem Borussii Mönchengladbach z Manchesterem United.
Willkommen im Borussia.
Neuhaus. Thuram. Thuram na obieg poszedł Bensebaini. Bensebaini. Goni go Wan-Bissaka. Ten uderza, gol! Gladbach na prowadzeniu. Świetny obieg. Gonił go Wan-Bissaka. Naciskał na niego, ale nie był w stanie zatrzymać strzału. Środkowanie Stindla. Oj, to była dobra sytuacja Gintera. Donny van de Beek. Paul Pogba. Pogba. Świetnie się zachowuje Pogba. Cavani teraz przy piłce ponownie do Pogby. 1-1. Wyrównanie United. Świetna akcja. Kapitalne rozegranie pola Pogby. Thuram. Rozegranie z Pleą. Ucieka Thuram z dłużnie, nie ma dużo miejsca. Co zrobi Thuram? Świetne podanie do Stindla! Zablokowany przez Maguire'a. No to okej. Pogba zagrywa do Rashforda. Obrońca nie nadąża za Anglikiem. Rashford już w polu karnym. Fernandes, świetna obrona Sommera. Edinson Cavani, dośrodkowanie do Greenwooda. Zakaria nie zdołał wybić. Jeszcze Greenwood będzie miał szansę. Van de Beek 2-1! W doliczonym czasie gry. Ależ teraz mogą sobie pluć w brodę piłkarze Gladbach.
Tor für Manchester United.
Sędzia kończy po raz ostatni. United rzutem na taśmę pokonuje Borussię Mönchengladbach w pierwszym meczu fazy grupowej Ligi Mistrzów.
Die Nummer 34, Donny van de Beek.
W drugim spotkaniu grupy F Sevilla podejmuje na własnym boisku RB Salzburg. Jesus Navas zauważył Ocamposa. Zagranie do środka. Przez De Jong. Uderzenie, poprzeczka! Ależ bomba De Jonga. Taki pressing Salzburga, ale niezbyt udany. Rakitic. Świetne podanie na skrzydło do Munira. Munir ma świetną sytuację. Przestrzelił. Podanie do Kojty.
Kojta świetny, Juzenowicz kontynuuje swój bieg, zagranie do Soboszlaja. Szoboszlaj świetnie, zagranie Okafor! Piłka w siatce, ale sędzia podnosi chorągiewkę, spalony. Tutaj wyraźny offside. Dośrodkowanie Jakiticia. De Jong! Wybija z linii Kamara. Znowu wzdłuż linii, fantastyczne podanie. Ocampos, De Jong. Dwójkowa akcja. Ocampos ucieka skrzydłem i nabija rękę. Czy to nie jest rzut karny? Tak jest. Broni to Stankowicz. Zatrzymuje, ale kiepsko wybija. Kamara! Świetnie broni Waclik.
Sale de la cancha con el 9, De Jong, con el 5, Lucas.
Rakitic. Fantastyczne zagranie. El Nasri. Świetne podanie do Junuzowicza. Junuzowicz. Zagranie do Okafora i gol Berisha! Świetne dośrodkowanie i wykończenie z pierwszej piłki. Szoboszlaj. Daka. Koniec meczu. Salzburg pokonuje Sewillę na jej boisku 1-0. Gospodarze mieli mnóstwo sytuacji, ale wykończenie było fatalne. I tak oto Austriacy zdobywają 3 punkty na trudnym terenie. Grupę G rozpoczynamy starciem Stade Rennais z Manchesterem City.
Bienvenue et merci de votre présence.
Ruben Dias wysoko zamknęli rywali na swojej połowie. A i zagranie teraz De Bruyne, De Bruyne, bramka 1-0. Bernardo Silva odwraca się, Bernardo Silva broni to Gomis. Jeszcze nie koniec tej akcji. Tutaj do środka. Niang, dwójkowa teraz akcja z Del Castillo. Grywa do Nianga, Niang broni Ederson, jeszcze dobitka, obok bramki było blisko. Silva podanie teraz do Camavingi. Tutaj Niang, ładna teraz akcja. Szeroko ustawiony Terrier. Terrier odgrywa, Camavinga jeszcze dalej, Niang przy piłce, jeszcze szansa na dobitkę, bramka 1-1, wyrównanie! Del Castillo! Kun Aguero, zagranie do Sterlinga. Sterling do Bernardo Silva, ładne rozegranie City. Piłka szybko krąży między piłkarzami obywateli. Rodri. Rodri do podania do Aguero. Gol! 2-1 dla Manchesteru City.
Rodri przedostaje się z tą piłką coraz wyżej. Dobrze utrzymuje się drużyna gości przy piłce. Kevin De Bruyne. Podanie do Aguero. Gol! 3-1. Myślę, że mamy już po meczu. To myślę, będzie koniec tego spotkania. Sędzia kończy spotkanie. City pokonuje 3-1 Stade Rennais. Jesteśmy na Estadio Santiago Bernabeu, gdzie Real Madryt podejmuje Benfica Lizbona.
Hola, bienvenidos al...
Everton, Grimaldo. Wycofanie do Evertona. Ten jeszcze do Gabriela. Świetne zagranie teraz do Evertona. Courtois broni. Everton. Benfica nęka Real lewą flanką. Pizzi. Świetne podanie Waldschmidt. Broni Courtois. Druga świetna interwencja. Jeszcze Toni Kroos. Sergio Ramos, ale Vertonghen nie pozwolił. Teraz błąd Almeidy, który naprawia Otamendi, ale jednak sędzia wskazuje na wapno. Zobaczmy. No nie wiem, co tutaj było. Być może piłka trafiła w rękę przy tym wybiciu. Mamy rzut karny dla Realu Madryt. Sergio Ramos broni Odysseas. Troszeczkę teraz się rozpędził. Asensio. Podanie do Ramosa. Świetne rozegranie. Luka Modric. Broni golkiper Benfiki. Pizzi podaje do Evertona. Jeszcze szansa dla Benfiki przed przerwą. Seferowicz. Waldschmidt broni Courtois. Ależ rozegranie Benfiki. Środkowanie Evertona. Asensio wybija z linii pola karnego. Pizzi! Oj, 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 oj. Rafa mija Mendiego. Podanie do Waldschmidta. Waldschmidt. Zablokowany, ale jeszcze przy piłce jest napastnik Benfiki. Uderzenie i gol! Seferowicz! Benfica stworzyła sobie dogodną ilość sytuacji bramkowych, żeby w końcu znaleźć się na prowadzeniu. Fantastyczne uderzenie Seferowicza. Kolejny mecz Realu na Etihad Stadium. Przydałoby się tutaj nie zmarnować falstartu. Benzema, ależ podanie do Viniciusa. Vinicius Junior. Vinicius do Hazarda. Odegranie, jeszcze Kroos. Ponownie Benzema obok bramki. Powinni to lepiej wykończyć. Ją traci.
Waj. Podanie do Darwina. Będzie świetna okazja teraz dla Benfiki na zamknięcie spotkania. I robią to. Benfica pokonuje Real na Bernabeu. Darwin strzela na 2-0. Jeszcze to nie jest koniec. Hazard na obieg do Mendiego. Mendy dośrodkowanie. Tutaj tego nie zamyka. Jeszcze jest Jovic. Zablokowany i koniec meczu. Real przegrywa z Benficą 2-0, co można uznać za sporą sensację, jednak z przebiegu spotkania Portugalczycy zasłużyli na 3 punkty. Jesteśmy na San Siro, gdzie Inter Mediolan podejmie holenderski Ajax Amsterdam.
Un saluto da San Siro.
Kreuje sobie sytuację. I teraz może być niebezpiecznie. Lukaku przestrzelił. Czy jednak nie Tadic? Nie, to będzie Tadic. Dusan Tadic obok bramki. Dośrodkowanie Brozovicia na Lukaku. Lukaku przestrzelił. Lautaro Martinezem. Ponownie Sanchez. Podanie do Martineza. Ten dogrywa do środka. Tu jest Eriksen. 1-0. Vidal, odsłonięta lewa flanka. Szansa na kontrę. Alexis Sanchez do Martineza. Lautaro Martinez. Martinez zablokowany. Gravenberch. Gravenberch, ale z łatwością tutaj się przedostaje. Bastoni jednak stopuje, jednak źle wybija i obok bramki Labiat. Blind. Kudus. Klasen. Koniec meczu. Inter wygrywa na inauguracji z Ajaxem 1-0. W drugim starciu grupy H Marsylia podejmie przed własną publicznością Lokomotiv Moskwa.
Bienvenue et merci de votre présence.
Marsylia utrzymuje się przy piłce. Sanson. Podanie do Amaviego. Amavi. Dimitri Payet! O, i obok bramki. Mało sobie teraz poczyna z piłką Lokomotiv. Smolow. Już w polu karnym podanie do Krychowiaka. Grzegorz Krychowiak! Zablokowany jeszcze dobitka, gol! Teraz szansa dla Marsylii na wyjście z kontratakiem. Payet. Podanie do środka Benedetto. Jeszcze do Rongiera. Ten przedłuża do Thauvina. Thauvin! Wyrównanie! Środkowanie Mirańczuka. Główka Kamano broni Mandanda. Świetna interwencja Francuza. Tym razem wybija. Krychowiak. Krychowiak, uderzenie za pola karnego broni Mandanda. Alvaro, no tutaj asystuje praktycznie. Rzut karny? Chyba tak.
No nie, no tutaj... No ja bym tutaj karnego nie dyktował. Jeszcze zmiana teraz, wchodzi Kuliko za Magiewa. Smolow kontra Mandanda. Smolow, słupek! Jeszcze dobitka Mirańczuk obok. Sanson, zagranie do Benedetto. Na skrzydło do Thauvina, to mają odsłonięta prawa flanka. Thauvin! Broni teraz Guilherme, dobitka Payeta, gol! Dimitri Payet, Marsylia na prowadzeniu. Strasznie dużo miejsca miał Thauvin. Guilherme świetnie obronił, ale dobitka Payeta fantastyczna. Rozegranie z Payetem, Benedetto. Benedetto podanie do Strootmana. Strootman zauważył ruch Thauvina. Florent Thauvin! Broni Guilherme. Strata piłki. Mirańczuk, Kulikow ma sporo miejsca. Kulikow przedostaje się pod pole karne. Kulikow, świetnie Mandanda. Podanie do Kamano. Już w polu karnym jest Kamano. Zagranie do Zeluisa. Jeszcze Krychowiak, 2-2. Druga bramka Polaka w tym spotkaniu. Było tutaj groźnie. Wybicie Lokomotiva i koniec spotkania. Marsylia remisuje 2-2 z Lokomotivem. Fantastyczne widowisko na Stade Velodrome. Oto jak prezentują się grupy od E do H po pierwszej kolejce. W grupie E Bayern na prowadzeniu, Lazio, Szachtar i ostatni Başakşehir bez punktu. Grupa F United i Salzburg z 3 punktami, natomiast Gladbach i Sevilla, oba te zespoły przegrały i to u siebie. W grupie G na prowadzeniu City przed Benficą. Tutaj Real dał się pokonać na Bernabeu, a w kolejnym meczu czeka ich spotkanie na Etihad. I w grupie H Inter prowadzi, Lokomotiv Moskwa, Marsylia podzieliły się punktami, natomiast Ajax jest bez punktów. Jeśli podobał Ci się ten filmik, zostaw łapkę w górę oraz zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.